Jak się nie dać współczesnemu niewolnictwu, o którym mówiłem w pierwszym filmie? Startujemy! Po pierwsze, nie bierz głupich kredytów, no bo dla tego systemu to zadłużony człowiek to jest najlepsza sprawa, jaka może być. Z takim człowiekiem można zrobić wszystko, on będzie zapierdalał w korpo po godzinach, jak jakaś tam myszka czy chomik w kółku. No i prędzej czy później się tak samo wyjebiecie jak ten chomik z kółka. Stracicie zdrowie,
Szlachetne zdrowie, prawda, ile się trzeba cenić, czy jak, tak.
bo kredyty konsumpcyjne uczą was mózg całkowicie błędnego podejścia do pieniędzy i tutaj jakby od wzięcia kredytu na telefon, to potem jest wzięcie kredytu na wakacje, potem jakąś kartę, potem coś, wpadasz w pętlę taką zadłużeniową i już możesz se potem zapieprzać i spłacać, nie? Idealny niewolnik. A jakie to są konkretnie te głupie kredyty? A no na przykład, ja muszę sobie kupić telefonik za 6000, bo ja nie wytrzymam, muszę mieć zabaweczkę. Telefony, wakacje, konsole, w ogóle zajebiste rzeczy, polecam każdemu, ale zarób sobie najpierw na to, zarób na to najpierw, a dopiero potem kupuj, a nie kurwa jak takie, nie jesteś małym dzieckiem, które jak zobaczy, jeśli jesteś dorosły, nie jesteś małym dzieckiem, bo to małe dziecko tak ma, że ono zobaczy zabawkę, mamo kup, mamo kup, ja muszę, nie? Nie, nie ma, jesteś dorosłym człowiekiem, to nie ma, że muszę, znaczy no jak chcesz, no to się zadłużaj, no to twoja sprawa, no ale generalnie nie polecam, tak? Zarób, a potem kupuj. Albo tam nabranie jakichś kart kredytowych, też cholera wie po co. Nie bierzemy rzeczy, nie kupujemy rzeczy, na które nas nie stać, jeśli nie są konieczne nam do życia, bo żeby była jasność, nie wszystkie kredyty są całkowicie złe, bo jeśli ty, nie wiem, chcesz wziąć kredyt w celu rozwoju firmy, przykładowo masz firmę transportową, potrzebujesz kolejnego auta, no bo rozrasta ci się firma i nie jesteś w stanie logistycznie obsłużyć, no to to jest normalna sprawa, czy tam, nie wiem, chcesz się rozwijać, potrzebny ci jest jakiś kurs zawodowy, jakiś certyfikat istotny, no to wtedy można takie kredyty przemyśleć, ale jeśli ty bierzesz kredyt, no w celach rozrywkowo-konsumpcyjnych, no to jest taki idiotyzm, że to się w ogóle w głowie nie mieści. To ludzie, wbijcie sobie do głowy, że kredyty konsumpcyjne to jest najgorsza rzecz dla was, jaką możecie zrobić, a najlepsza rzecz dla systemu, żebyście byli zadłużeni na jakieś głupoty kompletne i potem zapieprzali, żeby to spłacić. Teraz kolejną rzeczą ważną, jaką musicie wiedzieć, to jest to, żeby oszczędzać. Tak, dobrze słyszycie, oszczędzać. Oszczędzać, żeby Posiadać rezerwę finansową. I ja jestem w stanie zrozumieć, że ktoś mi powie, a ja mam dużo wydatków, ciężko mi oszczędzić i tak dalej. To nie muszą być duże kwoty. Zacznij sobie od małych kwot. Zacznij sobie od małych kwot, nie wiem, załóżmy, że zarabiasz 5000 na czysto, twoje wydatki masz wysokie, no to zacznij sobie, a nawet po dwie stówki miesięcznie odkładać. Potem zobaczysz, o, udało mi się odłożyć dwie stówki, to potem spróbuj 3, potem 4, potem 5, stopniowo. Zobacz sobie, zrób sobie, zapisz sobie listę swoich wydatków, zobacz, na co wydajesz pieniądze. Może jest tam dużo rzeczy, których nie potrzebujesz, może są tam jakieś różne subskrypcje, których nie używasz, może masz kartę na siłownię, której nie używasz, jakiś karnet na basen.
<laughs> No tak, kurwa, zapomniałem.
Minimalna rezerwa finansowa, jaką powinieneś mieć, no to jest taka rezerwa, która pozwala Ci w przypadku utraty pracy, utraty dochodu, nie wiem, jakichś tam dużych problemów w firmie, ona pozwala Ci na utrzymanie płynności finansowej przez minimum 3 miesiące. Ale taka rezerwa docelowa, do której Ty powinieneś dążyć, to jest rezerwa finansowa, która pozwoli Ci utrzymać się w jakimś bardzo takim już powiedzmy koszmarnym kryzysie przez rok cały. No ale to wcale nie trzeba daleko szukać, no bo jak zamykali gospodarkę, zamykali restauracje, puby, różne rzeczy, no to ludzie popłynęli, no bo byli raz, że byli zadłużeni często na tych firmach bardzo mocno, więc tutaj z kredytem firmowym też należy uważać, wszystko rozsądnie. Należy dążyć do rezerwy finansowej, która pozwoli przeżyć minimum rok. Właśnie w takich wypadkach, jak jakieś takie zamykanie, durne zamykanie gospodarek i tym podobne.
Co się kurwa dzieje?
To jest właśnie taki ogromny, solidny jacht na życiowy sztorm. Koniec tej części. Niedługo nagram kolejną część, w której opowiem, dlaczego warto, a nawet trzeba trzymać część pieniędzy w gotówce, część oszczędności w gotówce. Dlaczego nie powinny być to tylko złotówki, ale również waluty obce. Będzie trochę o inwestycjach, o złocie, o kryptowalutach. Rozkład jazdy jest znany. Jazda z systemowymi kurwami, które chcą nas zniewolić. Do zoba!